Hey, I do it for love. Uh-huh.
What you do it for?
Yeah.
Do it for? What you
Uh.
Witam wszystkich, z tej strony Sąsiad i chciałbym was zaprosić na film, w którym przedstawię wam zmiany, jakie nadejdą w Minecrafcie 1.6.2. Dostępna jest już wersja pre-release 1.6.2, w której załatano masę błędów. Minecraft 1.6.2 w finalnej wersji trafi do nas w poniedziałek, 8 lipca. Główne zmiany. Konie nie duszą się przy dotykaniu ścian, zwierzęta nie uciekają z zagród, poprawiono działanie sprintu, teraz dla komputerów Mac. Klikanie lewego przycisku myszy podczas trzymania klawisza Ctrl gra uznaje jako kliknięcie prawego przycisku myszy. Poprawiono wygląd niedomyślnych czcionek. Pełna lista zmian jest naprawdę, powiem wam, ogromna. Jest to chyba największy taki snapshot, jaki wyszedł, znaczy się snapshot, właściwie nowa całkiem wersja. Ale naprawdę jest tego bardzo dużo, dam wam to wszystko w opisie. I teraz tak, najnowszego snapshota możecie zagrać przez najnowszy launcher. Żeby to zrobić, podążaj za poniższymi krokami. Po pierwsze, uruchom launcher. Po drugie, kliknij przycisk New Profile. Po trzecie, w polu Profile Name wpisz nazwę profilu wedle swojego uznania. Po czwarte, zaznacz pole Enable Experimental Development Versions w nawiasie Snapshots. Po piąte, na liście Use Version wybierz Snapshot 1.6.2. Po szóste, kliknij Save Profile oraz z listy profil wybierz nowo utworzony profil. Zaloguj się i graj. Aby wrócić do poprzedniej wersji, po prostu na liście profilów wybierz 1.6.1. Mam nadzieję, że ten film się Wam spodobał. Dziękuję Wam bardzo za obejrzenie i na razie.